W nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy.
Znajdujemy się w szkole tańca Just Like That na <laughs> rynku głównym w Krakowie. Warsztaty organizowane są przez wspólnotę Lilia.
Pierwsze warsztaty, w których uczestniczyłam, były takim głębokim przeżyciem dla mnie. One były, ja tańczyłam wcześniej trochę tak zupełnie amatorsko, ale mimo, mimo wszystko ten taniec miałam w sercu. Natomiast te warsztaty były podbudowane Słowem Bożym. Zaczyna, zaczynały się od modlitwy, od Słowa Bożego i to było takie zupełnie nowe dla mnie doświadczenie, niesamowite.
I cały rodzaj ludzki, aby zamieszkiwał całą powierzchnię ziemi.
Poznając Pana Boga coraz bliżej, coraz bardziej, jakby jednocześnie miałam takie pragnienie, żeby wyrażać, wyrażać tę miłość właśnie do Niego poprzez różne formy. A taniec jest dla mnie szczególną taką formą, przez którą mogę wiele wyrazić. To jest akurat taka forma, w której ja się dobrze czuję.
To taki czas dla mnie, kiedy mogę być dobra dla siebie, e, mogę przyjmować e, to całe bogactwo, co tutaj się dzieje i też w jakiś sposób odpoczywam, daję sobie, żeby <laughs> później dalej dawać.
Chciałem się zapisać na jakiś taniec, myślałem o salsie, natomiast tutaj łączy się duchowość z tańcem, czyli pożyteczne i przyjemne w jednym. Myślę, że to jest taka forma duchowości, której Kościół katolicki bardzo potrzebuje, bo Kościół ma przyciągać przede wszystkim, czy również pięknem. No to jest piękne.
Nigdy w życiu nie widziałam czegoś takiego, co byłoby połączeniem, jasnym połączeniem tego, że jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem i wierzę w Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego chcę przekazać przez moje ciało i chcę to połączyć i nie boję się o tym mówić.
No, ludzie przychodzą do mnie i bardzo dziękują. Mówią, że, że to ich przemieniło, że, że się otworzyło, że przełamało pewne bariery i, i mamy nadzieję właśnie, że, że będzie to dalej kwitło. <laughs> Także zachęcamy.